za nami. Jakie milutkie. Czyje to szczeniaczki? Nasze podarował nam je sąsiad. Są śliczne i bardzo inteligentne nauczyły się iść za nami krok w krok. Naprawdę nie wierzę. Robią wszystko, co chcemy. Szybko, do kabu. Nie, na niego. Zabierzcie te zwierzaki ratunku, proszę Was. Zostawcie w spokoju kabu i natychmiast wracajcie do domu. Dobrze. Nie wiem, co robić z tymi dzieciakami. Przecież to nie ich wina, że kabu boi się. No, schodź, już sobie poszli. Idę. Bardzo się pobrudziłem. Koszczeniaki chodzą za trojakami, a ja biedny nie mam nikogo. Skończyłeś kabu? Natychmiast wychodź, dosyć tej kąpieli. Co za wychowanie! Chodzić, kiedy ja się kąpię. Jestem już gotowy. Nigdzie jej nie ma Dokąd poszła? Sally! Sally! Ulepiłaś pięknego bałwanka Ślicznie, prawda? Coś mi przyszło do głowy Mam Rady praktyczne, jak ożywić rzeczy martwe Znakomicie Podziałało. Posłuchaj mnie, śniegowy człowieku. Będziesz za mną chodził i robił to, co ci każę. Słyszałeś? Przymknij się. Miałbym słuchać takiego malca. Nie możesz mi odmawiać, jestem Twoim panem. Dość tego. Mam cię dosyć. Ratunku! Zejdź natychmiast, ani mi się śni. Kabu, co ty tam robisz? Nie go spytaj. Panienko Sali, jak się cieszę, jestem do pani usług. Nazywam się Jung i pochodzę z krainy śniegu. Będę twoim sługą i tylko ciebie słuchał. Czy to ty uwięziłeś mojego brata w lodzie? Tak, moja pani. W takim razie natychmiast go uwolni. Rozkaz. Nie zrobiłeś sobie krzywdy kabu? Czuję się fatalnie. Co się stało? Jak zwykle twoje sztuczki? Absolutnie nie. Pytałem tylko tego człowieka, czy zechce ze mną chodzić. O co ci znowu chodzi? Nie wolno ci zwracać się tak niegrzecznie do mojej pani. Nieźle. A wiesz, kto cię ożywił? Ja. Arogant. Działasz mi na nerwy. Sali mnie ulepiła, i tylko jej będzie służył. Odsuń się. Ratuj Sali. Odejdź, dam dobrą nauczkę temu brzdącowi. Uspokój się i spróbuj mu wybaczyć. Skoro tego pragniesz. Dziękuję Sali. Chodź, pomóż mi sprzątnąć w ogrodzie. Zostaw mnie takie prace. Jeśli chcesz. No, oczywiście to zaszczyt jest tym twoim oddanym sługą. Rozporządzaj mną. Zrobione, jesteś zadowolona? Proszę, moja pani, spanie gotowy. Lud dobrze wpływa na zdrowie, świetnie wzmacnia mięśnie. Sama to odczujesz rano. Nie mogę spać. A raz to załatwię. Mam nadzieję, że teraz jest dobrze. Jeszcze nie wystarczy. Spróbujmy tak. Złotek znów, panienko Salli. Do licha, zobacz, co zrobiłeś. Zjawiłeś się w odpowiednim momencie. Potrzebuję Twojej pomocy. Co jeszcze chcesz zrobić? Muszę to jeszcze bardziej ochłodzić. Jest za ciepło. To mogłoby zaszkodzić mojej pani. Zwariowałeś, zamrodzi się na śmierć. Myślisz, że jest takim bałwanem jak ty? Strętny urwisie tym razem ci nie daruje. W takim razie ja sięgnę po czary. W sali, wiesz może jak rozpuścić ten lód? Nie. I co teraz robimy? Nie wiem. Zajrzyjmy do magicznej księgi. To dobra myśl. Zobaczysz wszystko się ułoży. Chodźmy. Zamarzła, pomóż mi, Kabu. To twoja wina, to ty ożywiłeś śniegowego bałwanka. Ale ty go ulepiłaś, nie pamiętasz? Nie drżej tak, bo cię nie rozumiem. Ty też drżysz. Dzieci obiad gotowy, oto znakomite lody. Smacznego. Przepraszam. Sprawdzę, czy się rozbije. Kabu, o co chodzi? Czy panianka Sari nie wróciła jeszcze ze szkoły? Nie, a ty nazywaj mnie panem Kabu. Zostań tutaj, wyjdę jej naprzeciw. Jest tyle śniegu, mogłaby upaść i zrobić sobie krzywdę. Pilnuj domu. Dobrze. Nie, wszystko spada. Jako dziecko bardzo lubiłem lepić bałwany. Teraz jestem już za stary na takie zabawy, ale mógłbym napisać opowiadanie o spotkaniu ze śniegowym bałwankiem. To jest myśl. Co to? Dobrze widziałem. A może już maja, czy? Gdzie jest szkoła sali? Nigdzie nie widzę, a przecież musi to być. Zmykaj szczeniaku. Myślisz, że jestem drzewem? Darujcie, ale nie mogę nic poradzić na to kichanie. Gdzie się tak przeziębiłaś? To długa historia, kabu czarował. Nie, to znaczy... Chciałam powiedzieć, że kabu oblał mnie wodą. Panienko Sali. Bałwan? Nie mogę się ruszyć, ani ja. Ty to też widziałaś, prawda? Wyglądał jak bałwan. Dziwny Bałwan, który mówi i chodzi. Nie widzę ani jego, ani sali. I co ja im teraz powiem? Chodź do domu, przygotowałem Ci wspaniałe lody. Nie widzisz, w co mnie wplątałeś. Przykro mi, czy ja zrobiłem coś złego. Jeszcze się pytasz, nic, tylko rozrabiasz. Po co ja cię ulepiłam? Przeziębiłam się przez ciebie. Co to jest przeziębienie? Nie wiesz? Nigdy nie słyszałem. Aptece cię wyjaśnię. Mam tam liście spytać, co to jest przeziębienie? Tak. W takim razie idę. Zaczekaj. No, Żartowałam. Dzień dobry. Chciałbym pana o coś spytać. Ale się pan przebrał, czym mogę służyć? Przyszedłem zapytać o przeziębienie. Jest na to wiele leków. Czy pacjent ma gorączkę? Nie wiem, bez przerwy kicha. W takim razie dam mocne lekarstwo. Nie zrazi pana wysoka cena? Nie, byle nie była wyższa ode mnie. Żartuje pan. Jakbym śmiał. Nie ma pan pieniędzy? Nie rozumiem, co to jest. Spójrz, to ten bałwan, którego widziałyśmy wcześniej. To przebrany człowiek. Przebrany? Może? Zbliżmy się trochę. Jaki piękny. Tak dobrze się przebrał, że wygląda jak prawdziwy. Jeśli moje przyjaciółki odkryją, że jestem czarodziejką, nie będę mogła zostać na Ziemi. Witaj, Sali. Nie wiem jak powiedzieć. Chciałabym, chodzi o to... Nie powinnyście myśleć. W sali, czy przeziębienie rzuciło Ci się na głowę? Ten przebrany człowiek prosił, żebyśmy oddały Ci lekarstwo. Przebrany. Zabałwano. Naprawdę. Kupił Cię lekarstwo na twoje przeziębienie. A że zapomniał pieniędzy, musi w zamian stać przed apteką i trzymać szyld reklamowy. Jest taki śmieszny i dziwnie mówi. To przyjaciel twojego taty? Tak. Bardzo się martwi o twoje zdrowie. Trzymaj, powiedział żebyś natychmiast zażyła. Bardzo wam dziękuję. Nie musi mnie pan pilnować, wiem co mam robić. Nie szkodzi, że świeci słońce. Dla mojej panienki z sali rzuciłbym się w ogień. Co robisz? Szukam zaklęcia, które by roztopiło lód. Po co ci? Chcę roztopić bałwana. Daj spokój. Niech zostanie z nami jak najdłużej. Zmieniłaś zdanie? Widzisz, bardzo go polubiła. Wyżej, kabu. Popatrz na nasze szczeniaczki. Robią wszystko, co chcemy. Patrz. Przód, w tył. Przyszli, żeby mi dokuczyć. Nie dam im tej satysfakcji. Spójrz, jakie są inteligentne. Potrafią tańczyć na sznurze. Chodź, zobacz. Są znakomite. Złościcie cię to, prawda? Do diabła z nimi. Dlaczego nie odpowiadasz? Może źle się czujesz? A niech ich. Boisz się szczeniaków? Goczy niż dziewczynka. Pokaż się, jeśli masz odwagę. Teraz przekroczyli wszelkie granice. Tym gorzej dla nich. Cześć, Kabu. Ściekasz się? Zobaczycie, moje czary rzuczą was na kolana. Gabu zakazuje. Oni mi dokuczają. Jeśli nawet, to mowy nie ma o czarach. Ktoś wszedł. Może bałwanek. Chodźmy zobaczyć. Źle się czujesz? Bałwanku, odpowiedz. Panienko Sali, co ci się stało? Nic takiego, tak jest każdej wiosny. Dostałaś lekarstwo, jest ci już lepiej? Tak, dziękuję. Spotkałem... Powanku, odpowiedz. Zaczekaj, przyniosę ci lodu. Chłopaki, ja też chcę wam przedstawić kogoś, kto mnie słucha i wszędzie za mną chodzi. Naprawdę? Jakiś piesek? Nie, bałwan. Bałwan? Nie masz z czego śmiać. Bałwan, który biega jak piesek. Zaraz zobaczycie. Szybko, podnieś się. Czego chcesz? Chodź i pokaż chłopakom, że jesteś gotów robić wszystko, co ci powiem. Wstań bądź posłuszny. Niestety jestem zbyt słaby, a poza tym słucham tylko panienki sali. Gwiżdżę na twoje rozkazy. W takim razie popatrz. Zaraz zmienisz zdanie. Nie, zaczekaj, zatrzymaj się. Boisz się. Proszę cię, zatrzymaj się. Kabu jesteś okropny. Daruj bałwanku. Nie martw sali. Spójrz. Nie, zatrzymaj się. Wanku. Żegnaj, Sali. Proszę cię, nie mów tak. Niestety nadszedł moment pożegnania. Nie odchodź. Czas zmienić się w wodę, z której powstałem. Tak jest moje przeznaczenie. To wszystko moja wina. Wybacz mi. Nie płacz. Chętnie umieram dla mojej pani. Droga Sali, nawet jeśli żyłem krótko, to jestem szczęśliwy, że mogłem żyć obok ciebie. Nie rozpuszczaj się, proszę. Kabu, opiekuj się nią jak mnie nie będzie. Bałwanku, nie odchodź. Kabu, pokaż wreszcie swojego Bałwana. Bujasz jak zawsze. Spokojnie. Patrzcie, więc to prawda. Wspaniale, Sari, jesteś wielka. To moje najpiękniejsze czary. Będzie sobie żył w krainie lodów i nigdy się nie rozpuści. Cześć! Wszystkiego dobrego! Odwiedź nas znowu zimą! Жегнай Бованукуру. Версия порска студио Папишик.